Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Cześć, dzień dobry, Michał Dobrzański z tej strony. Dziś jest środa, 24 stycznia 2024 roku. To jest podcast AI Codziennie, w którym opowiadam o najważniejszych wydarzeniach ze świata sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania 72. odcinka podcastu. Dziś rozpoczynamy od newsa dotyczącego Apple Vision Pro. To są nowe gogle koncernu z Cupertino. Zostały one wyprzedane w niecałe 30 minut od premiery. To nowatorskie urządzenie, wycenione na ponad 15 tysięcy złotych, łączy w sobie zaawansowane technologie rozpoznawania obrazu i sztucznej inteligencji. Apple Vision Pro oferuje unikalne funkcje, takie jak skanowanie otoczenia w 3D, rozpoznawanie twarzy i gestów, a także możliwość sterowania różnymi urządzeniami w inteligentnym domu. Wyjątkowość tego produktu polega na integracji z ekosystemem Apple, co pozwala na płynną współpracę z innymi urządzeniami tej marki. Jednak jest pewien problem. Urządzenie miało początkowo wspierać całe mnóstwo aplikacji. Jednakże wydaje się, że deweloperzy mogą być niechętni do tworzenia dedykowanych aplikacji do tego urządzenia. Netflix, YouTube i Spotify już zrezygnowały z obsługi Vision Pro, wyrażając brak zaufania do platformy i sprzeciw wobec wysokich prowizji Apple. Bloomberg podaje, że początkowy zapas produktu wynosił około 80 tysięcy sztuk, jednak wyprzedały się one w moment, a w perspektywie całego roku 2024 Apple oczekuje sprzedaży na poziomie 300 do 400 tysięcy sztuk. To budzi obawy wśród deweloperów, którzy muszą zapłacić pełną cenę za zestaw, który, jak wspomniałem, tani nie jest. Muszą zapłacić pełną cenę, aby przetestować swoje aplikacje, co może skutkować ograniczoną ilością dedykowanego software'u na platformie. Następnie przechodzimy do sytuacji polskiego przemysłu w zakresie wykorzystania robotów i AI. Obecnie Polska pozostaje daleko w tyle za Niemcami, jeśli chodzi o liczbę robotów na 1000 pracowników. Według danych Międzynarodowej Federacji Robotyki Niemcy mają ich około 10 razy więcej. Zwiększenie inwestycji w robotykę i AI może przyczynić się do wzrostu produktywności, efektywności i konkurencyjności polskiej gospodarki. Przykłady zastosowań robotów obejmują automatyzację procesów produkcyjnych, optymalizację łańcuchów dostaw czy ulepszanie kontroli jakości za pomocą zaawansowanych algorytmów. Istotne jest, aby Polska rozwijała krajową bazę ekspertów i innowatorów w tej dziedzinie, aby nie pozostawać w tyle za globalnymi trendami.
I tej potrzebie wychodzi naprzeciw plan Polski dotyczący stania się potęgą w dziedzinie sztucznej inteligencji. Jakkolwiek kuriozalnie by to nie brzmiało, to nowy minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski przedstawił plany, które zakładają intensywny rozwój badań i innowacji w sektorze AI. Cele te obejmują przyciąganie inwestycji zagranicznych, wspieranie rodzimych startupów oraz integrację technologii AI w różnych sektorach gospodarki. Priorytetem jest również rozwój edukacji i szkoleń w zakresie sztucznej inteligencji, aby przygotować przyszłe pokolenia specjalistów. Rządowe inicjatywy mają na celu przekształcenie Polski w jednego z liderów europejskiego rynku AI. Trzymam kciuki za realizację tego ambitnego planu. A teraz wątek trochę nietypowy, ale tym bardziej ciekawy. Otóż na portalu nto.pl, czyli Nowa Trybuna Opolska, możemy obejrzeć przewidywania AI dotyczące przyszłości miasta Opole. Projekt ten, oparty na analizie danych i algorytmach sztucznej inteligencji, przewiduje, jak miasto będzie wyglądać za kilkaset lat. Przewiduje się, że Opole stanie się centrum technologicznym z zaawansowaną infrastrukturą i zrównoważonym rozwojem. Szczególny nacisk kładziony jest na ekologię, zielone przestrzenie i integrację z naturą. Wizja ta pokazuje, jak technologie takie jak AI mogą pomóc w planowaniu urbanistycznym i przewidywaniu przyszłych trendów w rozwoju miast. Link do wiadomości w notatkach, sprawdź koniecznie wizje dotyczące przyszłości Opola. Przechodzimy do ostatniej wiadomości na dziś. Dotyczy ona planów Google związanych z wprowadzeniem chatbota Bard do wiadomości Google. Bard to zaawansowany system oparty na sztucznej inteligencji, który ma na celu usprawnienie komunikacji między użytkownikami. Chatbot ten będzie w stanie nie tylko odpowiedzieć na pytania, ale również pomagać w tłumaczeniach, identyfikacji obrazów oraz pisaniu wiadomości. Ta innowacja ma na celu zwiększenie wydajności i dokładności w wyszukiwaniu oraz przetwarzaniu informacji. Google planuje, że Bard będzie stanowił istotną część ekosystemu usług świadczonych przez firmę, co ma przynieść korzyści zarówno użytkownikom indywidualnym, jak i biznesowym. To już wszystko, co przygotowałem na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia już jutro. Cześć!
To już wszystko na dziś. Dzięki za wysłuchanie AI Codziennie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o omawianych tematach, linki do wiadomości znajdziesz w notatkach odcinka. Pamiętaj o włączeniu subskrypcji tego podcastu, co sprawi, że Twoja aplikacja powiadomi Cię o nowym odcinku. Będziemy też bardzo zobowiązani, jeśli udostępnisz ten podcast w swoich mediach społecznościowych.
Dzięki temu jeszcze więcej osób dowie się o możliwościach, jakie może przynieść sztuczna inteligencja każdemu z nas. Dziękujemy i do usłyszenia jutro.
Koncept audio.